Firmy wydają dziesiątki, nawet setki tysięcy złotych na C R M, a prawda jest taka, że nawet nie wiedzą, czy to się zwróciło. Jednak dobrze wybrany i wdrożony system C R M, uwaga, potrafi wygenerować nawet kilkaset procent zwrotu i to już w pierwszym roku. Dlatego dzisiaj w tym filmie zdecydowałem, że policzymy sobie R O I z wdrożenia systemu C R M na konkretnych liczbach, na konkretnych przykładach. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi I T w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, nazywam się Filip Kulikowski, witam Cię serdecznie w programie WiseTools. Dlaczego większość firm nie liczy R O I z C R M? Dlatego, że bardzo łatwo jest oszacować koszty licencji, wdrożenia, natomiast bardzo trudno jest dojść do tego, jakie to realnie przyniosło zyski. Efekt oczywiście jest taki, że C R M-y wybierane są najtańszy, najprostszy, najszybszy, bo inni mają, taki jak nam ktoś podpowiedział, albo po prostu weźmy ten popularny z rynku i go zainstalujmy i przestańcie mi już tutaj wymyślać. <laughs> Jednak niesie to za sobą wiele konsekwencji, a najczęstsze z nich, przez to, że nie liczymy R O I, jest takie, że C R M jest traktowany jako dodatkowy koszt, bo siłą rzeczy okazuje się, że realnie nim jest, bo skoro nie generuje przychodu, to jest realnie kosztem i dużym obciążeniem. Dwa, to jest to, że brakuje nam totalnie argumentów wobec zarządu, że ten C R M jednak coś w firmę wnosi, bo jeżeli został źle wybrany, źle wdrożony, nie pasuje i nikt na nim nie pracuje, to realnie on jest rzeczywiście tylko obciążeniem. Z racji, że nie było sensownego wdrożenia, dopasowania, nie było sensownych celów, to wdrożenie zapewne też nie zostało prawidłowo przeprowadzone. W związku z tym kluczowe pytanie brzmi, jak podejść do wdrożenia i jak udowodnić, że C R M się opłaca. Dlatego zdecydowałem, że w dzisiejszym filmie zmierzymy się z tym i na konkretnym przykładzie pokażę, jak w dość prosty sposób policzyć R O I z wdrożenia systemu C R M. Jakie najlepiej przyjąć miary, ustanowić je na początku, żebyśmy mogli odnieść to do tego, jak one wyglądają po wdrożeniu i sprawdzić, policzyć konkretnie, jaki był zwrot, jaki jest, jaki był zwrot z C R M-a już w pierwszym roku. Jeżeli regularnie oglądasz moje materiały, to znaczy, że prawdopodobnie interesujesz się marketingiem, sprzedażą, przedsiębiorczością i rozwojem technologii w tym zakresie. Dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to bardzo Cię proszę, kliknij suba, będzie to dla mnie znak, że robię dobrą pracę. A jeżeli któryś z odcinków szczególnie Ci się spodobał, daj łapkę w górę, bo ja wtedy wiem, żeby więcej materiałów tego typu po prostu produkować. Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, śmiało, wystarczy napisać komentarz pod dowolnym filmem. Ja bardzo chętnie dyskutuję i rozmawiam na tematy związane z danym materiałem. Bardzo dziękuję i życzę miłego oglądania. No i jesteśmy w części merytorycznej doskonale. W takim razie uruchamiam ekran komputera. Co będziemy robić? Zajmiemy się obliczeniem R O I, czyli zwrotu z inwestycji w C R M. I teraz, żeby to się mogło wydarzyć, to musimy przyjąć pewne założenia. Przyjmiemy sobie, że jest to firma, tak? Firma, która ma, uwaga, ilu? E, firma, która ma dziesięciu handlowców, tak będziemy ładnie rysować, przynajmniej się postaram. dziesięciu handlowców. W związku z tym możemy spokojnie przyjąć dla prostoty obliczeń, że oni procesują, e, około pięćset szans w ciągu roku, pięćset szans sprzedaży. I teraz z tych pięciuset szans sprzedaży, e, policzyli, że zamykają około dwadzieścia procent, czyli ich wynik to jest sto tematów, które dowiozą sto, powiedzmy, nazwijmy to, wygranych. Po prostu sto wygranych. dwadzieścia procent konwersji, bardzo fajnie. Możemy śmiało do tego dodać, że jedna szansa sprzedaży to jest pięćdziesiąt tysięcy netto przychodu, natomiast jest to na dwudziestoprocentowej marży, czyli jest to dziesięć tysięcy netto marży i ta marża tutaj będzie dla nas kluczowa do policzenia, bo w mojej ocenie liczenie R O I z czystego przychodu może być problemem, bo jedni mają marżę rzędu dwudziestu, trzydziestu, dziesięciu procent, a inni mają rzędu dwóch i wtedy będzie sytuacja wyglądała zupełnie, zupełnie inaczej. Dlatego w mojej ocenie warto to liczyć na marży. I teraz jeszcze jedna kwestia jest, którą chcę tu poruszyć, że oni mają dużo leadów przychodzących, natomiast nie mierzą i nie wiedzą, ile ich umyka. Nazwijmy to umyka. Gubią, nie podejmują, podejmą tydzień później. To się stwierdzili, że to się czasem może wydarzyć. To akurat jest coś, co bym pokolorował raczej na czerwono. I teraz możemy przejść do kosztów. Przyjmijmy sobie, że koszty w tym przypadku to jest C R M, który możemy podzielić na licencję, na wdrożenie i uwaga, trzecia bardzo ważna rzecz, czas zespołu. Tak, czas Twojego zespołu. Obejmijmy to kosztem. I teraz uwaga, licencje. Załóżmy, że to jest czterysta złotych na osobę miesięcznie. Co nam daje prosty przelicznik przy założeniu, że to jest dokładnie te dziesięć osób. Już można dodać menadżera, tak, zarząd, ale dla prostoty obliczeń przyjmijmy, że to jest w takim razie cztery tysiące złotych miesięcznie, co nam, uwaga, daje bardzo prostą liczbę czterdzieści osiem tysięcy rocznie.
Wdrożenie przyjęliśmy dla prostoty obliczeń, że będzie to jednorazowa kwota czterdzieści tysięcy złotych netto. Ale czas zespołu to jest dość ciekawe obliczenie. I zobaczcie teraz, czas zespołu można bardzo różnie w różnych wdrożeniach przyjąć. Ja tu przyjmę, że to będą dwie godziny na tydzień od jednej osoby, czyli tygodniowo to będzie dwadzieścia godzin, czyli możemy przyjąć, że to może być i osiemdziesiąt godzin miesięcznie. Przyjmijmy, że to będzie przez trzy miesiące. Te osiemdziesiąt godzin oni plus minus będą przeznaczać na rzeczywiście naukę tego rozwiązania. dwieście czterdzieści godzin po, przyjmijmy, sto, em, sto złotych za godzinę. To nam daje, uwaga, dwadzieścia cztery tysiące złotych. To razem możemy śmiało sumować, że to jest sto dwanaście tysięcy złotych. To jest nasz koszt systemu C R M w pierwszym roku. A teraz pójdźmy do zysków, bo one są trudne do oszacowania, więc przyjmijmy pewne założenia. Pierwsze nazwijmy zyski. I teraz tak, pierwsze to będą lidy, potem zajmiemy się, uwaga, czym? Skutecznością, a na końcu zajmiemy się efektywnością. Przyjąłem trzy założenia. I teraz uwaga, to jest bardzo ważne. U Ciebie mogą być zupełnie inne liczby w założeniach, no bo to będą Twoje liczby z Twojej firmy, zupełnie inne koszty jednak wdrożenia licencji, prawda, nawet czasu i adaptacji tego zespołu, więc polecam to robić po prostu z tego wzoru. I tak samo założenia, jeżeli chodzi o zyski, mogą być trzy, pięć, siedem, osiem, to zależy, co u Ciebie się sprawdzi. Ja tu dla prostoty obliczeń podaję te trzy. I teraz załóżmy, że niech oni odzyskają, uda im się w tym, że mają kilkadziesiąt lidów miesięcznie, odzyskać dwa. Dokładnie dwa, nie więcej. Dwa lidy miesięcznie, co nam da średnio dwadzieścia cztery lidy rocznie, które odzyskali. Przy skuteczności na poziomie dwudziestu procent to wychodzi, że to powinno około pięć wygranych być, z czego wychodzi, że to powinno być około pięćdziesiąt tysięcy marży na tych pięciu wygranych tylko dzięki temu, że ocaliliśmy dwa lidy miesięcznie. A dlaczego je ocaliliśmy? Dlatego, że zaczęliśmy mierzyć ten proces, wpadało to do C R M-a, by konkretne zadania były zwracane uwaga na to, żeby je podejmować w określonym czasie. Był jeden kompletny zbiór, w którym można było złapać, ile tych lidów weszło, gdzie, u kogo są i na jakim są etapie. Po prostu zaczęliśmy to mierzyć i poprawiać proces. I mamy pięćdziesiąt tysięcy złotych z tego, że te lidy ocaliliśmy. Następnie mamy skuteczność. Jeżeli ona dzisiaj jest na poziomie dwudziestu procent, sceptycznie, dobra, podnieśmy ją o trzy, o trzy procent, czyli skuteczność zróbmy dwadzieścia trzy procent. Co to oznacza? To oznacza, uwaga, przy pięciuset szansach trzy procent to jest piętnaście tematów. Uwaga, ktoś może powiedzieć, ale Filip, tylko trzy procent, co to da? piętnaście tematów więcej, piętnaście wygranych razy ta średnia dziesięć tysięcy złotych. Przyjmujemy to po prostu średnią dla obliczeń. To jest sto pięćdziesiąt tysięcy złotych marży więcej. Przecież to jest sto pięćdziesiąt tysięcy, przecież to jest niesamowite, tak? Zaledwie trzy procent podnosimy skuteczność procesu. I uwaga, ostatnia rzecz, ostatnia, którą tu przyjąłem. Załóżmy, że te dwie godziny, które wcześniej przeznaczali na naukę, ale to sceptyczne założenie, w mojej ocenie bardzo, jak już będzie wdrożony system, będzie prawidłowo działał, to handlowiec dwie godziny tygodniowo odzyska czasu, bo nie musi go przeznaczyć na poszukiwanie danych, wyszukiwanie na mailach, bawienie się w Excelu, jeżeli chodzi o manualną pracę. Ma to zautomatyzowane, ma jedno źródło prawdy, ma wszystkie dane podane, nadzoruje swój lejek, nie musi wszystkiego szukać, ma to w jednym miejscu. Załóżmy, że on te dwie godziny odzyska tygodniowo, czyli te osiem godzin uda mu się miesięcznie, czyli on odzyska tutaj, uwaga, osiemdziesiąt godzin miesięcznie. To jest dziewięćset sześćdziesiąt godzin rocznie. Czyli w tym roku całym, ten cały dział handlowy powinien zwiększyć efektywność na dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych, odzyskując dwie godziny przeznaczane na wyszukiwanie informacji, wypełnianie Excela. Oczywiście C R M-ie też trzeba pracować, ale efektywność zazwyczaj jest dużo wyższa tej pracy niż przy manualnej, notatnikowej pracy, wyszukiwaniu tego w różnych miejscach. Dwie godziny, przyjmijmy, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Dlaczego? Bo są dwie godziny, osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie, to daje dziewięćset sześćdziesiąt, osiemdziesiąt godzin miesięcznie, daje to dziewięćset sześćdziesiąt godzin rocznie, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, bo jedna godzina to sto złotych. Proszę bardzo, jeżeli to podsumujemy, to jest nie mniej, nie więcej jak dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Dokładnie tyle. dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych to jest nasza marża, którą byśmy, przy-, bazując na tych obliczeniach, uzyskali z tego wdrożenia. To policzmy to teraz. Uwaga, dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy To jest nasza marża, tak? Od tej marży odejmiemy, w zasadzie nie wiem, czy w Miro da się to robić sprawniej. Jeżeli ktoś wie jak, to proszę podpowiedzieć, ja na razie nie będę tego szukał. dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy minus sto dwanaście tysięcy, bo od naszej marży odejmujemy nasz koszt, tak? I to dzielimy przez ten koszt i potem dodajemy jeszcze co? Razy sto. I to wyjdzie nasze R O I, nasz zwrot z inwestycji. Czyli uwaga, to to wychodzi na to, że to się równa sto osiemdziesiąt cztery tysiące, bo dokładnie tyle jest sto dziewięć-, dwieście dziewięćdziesiąt sześć minus sto dwanaście, podzielone na sto dwanaście i razy sto. Czyli uwaga, nasz wynik to sto sześćdziesiąt cztery procent. sto sześćdziesiąt cztery procent. I uwaga, założenia co do zysków były naprawdę sceptyczne. Zobaczcie, że jeżeli chodzi o koszty, daliśmy licencję, wdrożenie oraz czas zespołu. Oczywiście można ten czas zwiększać, zmniejszać. Polecam poruszać się po tym modelu. O, założyliśmy sobie lidy, efektywność i skuteczność. Lidy założyliśmy, że odzyskają dwa miesięcznie, to są dwadzieścia cztery rocznie zaledwie i określiliśmy na ich dawnej skuteczności dwudziestoprocentowej, że to będzie pięć tematów z tych leadów. dwadzieścia trzy procent, zwiększyliśmy skuteczność o trzy procent zaledwie i to jest piętnaście tematów na średnią dziesięć tysięcy. I efektywność to dziewięćset sześćdziesiąt godzin, zaledwie dwie godziny tygodniowo na handlowca przy prawidłowo wdrożonym C R M-ie. W mojej ocenie to są bardzo sceptyczne wskaźniki, a mamy skuteczność na poziomie stu sześćdziesięciu czterech procent. Polecam przejść to, podstawić Twoje liczby i uwaga, weź te liczby, naprawdę zestaw je, zobacz jak jest dzisiaj, policz to dokładnie, wybierz i wdroż C R M-a i zacznij liczyć, jak to wygląda po wdrożeniu, jak te wskaźniki mają się do siebie i jaki jest realny, rzeczywisty zwrot swojej inwestycji. Polecam to sprawdzić. Jeżeli stoisz dzisiaj w tym momencie, że zastanawiasz się, który C R M wybrać i wdrożyć, to pod tym filmem jest link do bezpłatnej konsultacji. Wystarczy się zgłosić, a ja albo ktoś z mojego zespołu bardzo chętnie Ci pomożemy, porozmawiamy o Twojej sytuacji i doradzimy. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!